Cześć, witajcie, z tej strony Mike i witam was w pierwszym odcinku z gry FIFA 13, mecz niestandardowy. Jest ze mną dzisiaj mój dobry przyjaciel, z którym nagrywam już parę miesięcy.
X lat. Siemanko, Arkantos.
X lat, dokładnie.
Fuck. Kurde, poprzeczkę walnął Fabregasem.
A mi się udało, ja jestem właśnie murzajem.
Którym?
Chyba Alvesem byłem.
A, obrońca. Ja jestem lewy skrzydłowy, kim to ja jestem?
Ta. Ja jestem Sanchezem.
Ja Iniestą. No, to gicior.
Ojej, ja pierdolę. Ej, gościu chyba dobrze będzie grał.
O Jezu.
Coś mi się zdaje.
Ale tu jest kilka gości.
Kuźwa.
No nie, pierwszy mecz nagrany, pierwsza porażka. Coś przeczuwam.
Dobra. Na razie oni spieprzyli.
A, mają... <laughs> Jak każdy.
Okej, ja jestem czerwony, dobrze wiedzieć.
Ja jestem niebieski znowu.
O, znowu.
Podaj, podaj. Ej ty O, pa, do zielonego podałem.
Kurwa mać.
No i Messi, co ty za ciota jesteś?
Ale zjebał. O, dobra.
Podaj, podaj.
To kutas!
Jezu, grać nie umiecie.
Kutazy! No! Ja kopnął piłkę, jak bramkarz już miał w tym... Kurwa, <laughs> ja nie mogę.
Spalony. Wiedziałem.
Nie ma to jak przyjąć piłkę. Khedira! O! A co to było?
O, żółta. Co on zrobił?
O, trochę przyjebał.
O Jezu, a wjechał.
No, trochę, no, a no to wolny mógłby być.
No, przydałby się.
No właśnie.
Tak jeszcze może w polu karnym.
Jeszcze Khedirę.
No nie, Jezu, co za bot.
Poczekaj chwilę.
Jezu, gdzie ja jestem, Chryste Panie. Ja pizgam. Oho, kontra Benzemy, Benzema i Fabregas odbiera. Dobra.
Dobra, miałem tutaj zastopowanie.
Podaj! O, kurde, podał mi co najmniej jakby strzelał na klatę.
Przepraszam. Już jestem.
Słyszę, słyszę.
Okej.
Chłopie mi podał tak, jakbym co najmniej mi próbował strzelić na klatę. Widziałeś Messiego?
Jezus Maria. Tak widziałem.
Tragediona. Rosyjska tragedia.
Rosyjska.
<laughs> Rosyjska telenowela.
Nie będę biegał na tym, bo wolę sobie zostawić trochę staminy.
Wiesz, co to jest rosyjska telenowela? Mi nie szkoda staminy, bo i tak na co mi będzie? Ja nie gram, wiesz, zawodnikiem. Po co? A możemy uratować, wiesz.
A mogłeś podać.
O! No, próbowałem, tylko niestety kochany Iniesta, pierdzielony, postanowił tak mniej więcej podawać 6 lat.
Prostopadłem. Ja pitole, co oni wyprawiają?
Nadusiłem podanie, to nie wiem, to on się dopiero, wiesz, tak przymierzał. A mi, to było do mnie podanie?
Tak.
Kurde, ale on to podał. Jakby nie wiem. Jakby miał co najmniej 6 metrów. O Jezu, gdzie ja tam biegam.
No właśnie, a ja o!
O!
Ja chciałem Lobiego zrobić. Ja pierdolę.
Widziałeś?
Przepraszam.
To ty lobałeś?
No ja chciałem loba zrobić.
No dobra, trudno.
A ten bierze i mi, wiesz, odrąbał.
Nie, bo tak, pamiętaj, wiesz co? Tak blisko nigdy nie rób lobów, bo oni właśnie tak to robią. Rzuca.
No właśnie, wybroni, to jest właśnie najgorsze.
I tak nie rób, bo wiesz.
No muszę...
Tam doświadczenie.
Ale wiesz, o co chodzi. Jeszcze online to dopiero się uczę.
No. Jezu, ja wrzucę pierwszy odcinek o 3.
Dobra. Nie. On wybronił? Wybronił, dobra.
A, dlatego mi tak nie wyszło. Się zastanawiałem.
A ja mówię, kurde, ale jak ty mogłeś nie trafić?
Taka siesta jeszcze.
Jak... To jest... O! O ja pierdolę. Tak, łapcie murzaje piłę na trybunach.
Źle ci naszła piłka na łeb.
No, mam kwadratowy łeb.
No nie no, kwadratowy łeb to ma Mandzukic i każdą tą strzela.
Ja mógł mi podać troszeczkę prostopadle.
O, podał. No nie!
O!
Piłka mi odskoczyła.
Widziałem, widziałem.
Nic nie mogłem zrobić. Chłopie, przyjąłem i mi odskoczyła.
Dobra. Dobra.
To masz piłkę. Podaj. Tutaj. O.
Ajajajajaj, no źle. Dobra.
Podaj.
Szwabie głupi.
Podaj. Jest. Podaj.
Gdzie ja poleciałem? Ale żeś przyjebał.
O jest. Chłopie.
O kurwa.
Za długo. Kurde.
<laughs> Ale żeś przyjebał, ja pierdolę.
Chłopie, jak mi wygląda, to bym się śmiał.
Ale patrzę, a ta piłka już chciała zabić gołębie na stadionie. <laughs>
Dwa martwe gołębie, 4 ranne.
Jestem. No kurwa.
No, wiedziałem.
Ale cię przyjebał. <laughs>
I jeszcze dwóch. I ty.
Ło.
O, czerwony, V.
Pa. Pa, ale patrz, jak ci skosił. Tu, patrz, patrz, patrz. <laughs> Jak cię macał.
To dlatego czerwoną dostał od razu.
Dojdzie tu ktoś, dojdzie. Dobra.
No nie.
Kurwa.
Dlaczego Iniesta nie ma, chłopie, żadnej opanowania piłki? Tak mu odskakujesz po prostu.
No nie, Iniesta ma takie opanowanie.
Jak nie powiem. O, Real Barca gramy.
No, dopiero zauważyłeś?
Wiesz co, nie zauważyłem, tylko wiesz co, skojarzyło mi się El Clasico.
Aha.
Że Real Barca to graliśmy tylko tak jakby...
Dawaj.
No nie!
Ale ci odjebał piłkę.
Już się przymierzyłem, chłopie, już by poszła petarda, bramkarz nie żyje.
Bramkarz by wpadł do bramki razem.
A wcześniej... O. A wcześniej, moi drodzy, graliśmy Niemcy kontra Holandia, dobrze mówię?
Spalony. Tak, my graliśmy Holandią, ja grałem Fiorentinę.
Tak, i wygraliśmy 2-0. Arkoś w 45 minucie bardzo ładną bramę strzelił. Ja dośrodkowałem, on z woleja.
Po asyście.
Ale to było ładne. Strasznie mi się podobała ta akcja, bo byłeś wolny.
Wyraźnie spalony, widziałeś to?
No.
Kurde, bramkarz mi podał i spalony. Ja no po prostu... Czasami to jest takie...
Ja pitole.
Może wreszcie... Naprawdę... Ty.
Co to?
Sfaulowałeś.
No przecież... Chciałem wrócić
Z bara go wziąłeś.
po piłkę, a normalnie <laughs> brało mi do przodu. Każ mu, o właśnie, podać do siebie. Boty jebane.
Jezu.
Właśnie jak biegniesz i weźmiesz na przykład, żeby ci podał, to on podaje prostopadle i to jest głupie.
Wiesz co, oni nie umieją podać. My robimy wszystko cacy, oni wszystko źle. Podaj.
Dobra.
Podaj. O, dziękuję.
Dobrze, niech ci poda.
Ładnie podał. Spróbuję dośrodkować.
Byłem sam.
No kurde! Ile on się będzie przymierzał? Klikam. Nie, po co podać? Nie. Po pierwsze
A kiedy wrzucasz ten odcinek w ogóle? Bo ja dzisiaj spróbuję.
spróbuję, zależy. Kiedy mi się zachce.
Dobra, dobrze, dobrze. Jak się zatrzymał twój stał.
No stał. Bo to jest Iniesta. Taki pałąk stający.
Ja pierdolę.
Kurde, już bym wolał być Pedro.
<clears throat> No, Pedro hat-tricka ładnego wyrobił. Potem chyba Fabregas karnego? Tak jakoś to było.
Ile?
5-2, słuchaj.
3, a nie 5-1?
5-2.
5-2, może.
Ajajajajajajaj. O.
O kurde. O, błąd.
Dupa.
Misklik.
No.
Widać. Ej no kurde, misklik znowu.
O, faulku. <laughs> Jeszcze się wyjebał. Patrz. Ale ja pierdolę. Te ludzie są niektórzy. Kurde, mogło być 1-0, to, a to przejebałem. Mój błąd.
A ja? Stoję na finalnie wtedy.
Żółte kartki Real. Żółte kartki 3 Real Madryt. Słuchaj, na spokojnie. O, dobra. Dobrze. No dośrodkuj. O kurwa.
No właśnie.
Pięknie.
A no ja, moja wina, że gol.
No właśnie, patrz. Tu. No, powiem ci, że udało ci się.
A ty byłeś jeszcze na dobitkę.
No, byłem. Bo myślałem, że już mówię o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Jak mnie pchała szmata.
Kurde. Ale kurde. Fajnie mi jakoś wyszło.
Ale po prostu wolny jest. Ja tym lensem wcześniej grałem. Kurwa, jaki on jest szybki.
Tym murzajem?
Ta. On jest
Gdzie murzyn to szybki zawsze.
Ale słuchaj, tak zapieprzał, że po prostu jeszcze...
No bo banany wywiesiliśmy, nie pamiętasz?
Dobra, dajesz.
Kurde. Coś... No, jak zwykle, przymierzy...
Ale to jest właśnie głupie, że jak klikniesz, to musi 5 sekund poczekać, żeby ten...
Kupię, już mi się pasek ładował. Już mi się pasek ładował, już przymierzył, ale oczywiście w ostatniej sekundzie ktoś przyszedł. Zawsze jestem spóźniony o sekundę. Albo co jeszcze miałem powiedzieć?
Dobra, jestem.
Ej, już filmik będzie zablokowany na tle rasizmu.
Co? Tu powinien być przywilej, bo podał główką. No nie wiem jak to jest.
Nie, główką można, nogą nie można.
Aha, no to... A, no to dobra.
Chyba że przypadkowo podasz nogą. Możesz celowo główką, ale nie możesz przypadkowo nogą. Albo jak ten, ręka, pamiętasz, co ręką możesz strzelić.
No, no.
Podaj.
No. Dobra. Tutaj! Ej, mogłeś taki prostopadły pieprznąć.
Ciężko powiedzieć, chłopie, bo ja musiałem się, nie wiem, odwrócić z 6 kilometrów. Musiałbym się odwrócić, chłopie, ja po prostu czasu nie miałem, bo za mną byli zawodnicy. Nie wiem, jak ci podać, chłopie, dosłownie.
O, dobra. Pierwsza połowa skończona.
Dobra, pierwsza połowa wygrywamy.
Dobra. A ja wiesz co zrobię? Całego odcinka nie wrzucę, tylko wrzucę na przykład te akcje takie, bym tak zrobił.
A mi się nie chce tak robić.
Ale raz bym mógł spróbować. Dobra.
No to powodzenia, będziesz miał tyle montażu, co ja chyba już będę miał cały filmik na YouTubie. Bo będziesz tak musiał wycinać, że szok. Co?
Ja jestem.
Podaj. O, podaj. Jezus Maria, ale tu Messi podał.
To je Messi, tego nie ogarniesz.
Delikatnie podaj, nie. Mhm.
Ups.
Kurde, trochę za delikatnie.
A, o.
O, ale ty Messi jak...
No, Messi, kurwa mać.
O Jezu. Chłopie, to po prostu jakby...
O, ja go złapałem. To ja jestem, Jezus Maria, ja go dotknąłem.
Mhm.
Ale po jak młody... Ej, a kto nim gra? To chyba bot.
Bot.
Ja pitole, ale bo... Patrz, tutaj boty są fajne, ale jak już grasz szybkiego mecza, to już nagle są debilami. To jest takie przykre, <laughs> że wtedy mają pranie mózgu.
Oni wtedy chyba mózgu nie mają, a o czym tu mowa.
No właśnie.
Ej, lol, error mi wyskoczył.
Czego?
Nawet mi nie przerwało nagrania, nie wiem. Jeżeli to będzie na nagraniu, to wytuszuję jego po prostu. Ale poza nawet mi nagrania nie przerwało.
Lol. No, to czasami tak action ma. O.
Ale to nie był error actiona.
O.
Dobra, spróbuję dośrodkować.
O kurwa.
Kurde.
Mój błąd.
Nie twój, po prostu bramkarz wyszedł.
Jakbym, wiesz, ale to kurde. Tak ludzik czeka. O, no ale mądre.
O.
O, dobra, przynajmniej tyle. Już myślałem, że dośrodkowywuję, a ja już wiesz, na przycisk strzału, nie? To takie, a tu takie what the fuck.
No.
What the hell? Dobra, dobrze, dobrze, Filip.
O. Kurde, zblokował mnie.
No nie. Dobra, dobrze, spokojnie.
No nie, no nie, no po prostu, kurde, no nie. Ej, no.
O, nie, dobra, nie, nie, dobra, to nie był faul, dobra, nie oszukujmy się.
Będę się poślizgnął, czy co? Wiem, wiem, ale nie. To ja widzę. Chłopie, ale żeś trochę spaliłeś, z tego co widzę.
O, fuck.
<laughs> On mnie teraz z bara ścielił, ale to szczegół. Dlaczego mnie Casillas wziął z bara? Aż się z nim zagadałem.
Bo to Casillas.
Casillas. Mascherano.
Ja nim grałem, Boże, katastrofa.
A co ci zmieniłem wtedy, co byłem kapitanem.
Tak. O dobra, rożny, dobra, rożny, rożny.
Dobra, wolnego wymusiłem. Różnego wymusiłem, no. O Jezu.
Dobra, powodzenia, że ktoś mógł to przejąć.
Nie no, chłopie, ja nie mam... W sumie jakbym wziął drabinę, to może byśmy przejęli.
Aj, myślałem, że już.
Widać, że bramkarzem gra ten gracz, bo pa, chłopie, leci do akcji.
Debil.
Dopóki mają piłkę, bo jak stracą piłkę, chłopie, no to wywalisz i gol. Ale widać, że to jest, wiesz... O, Mascherano.
Kurwa. No nie.
No nie, no po prostu.
Po prostu mogłeś takie prostopadłe pierdolnąć.
No nie.
Może by mi się udało, może.
Chłopie.
Chociaż bardzo możliwe, że bramkarz byłby szybszy od Sancheza.
No na pewno. Chłopie, Casillas miał takiego speeda jak murzyn po bananach. Przepraszam, murzyn jak zobaczy banana.
Po arbuza.
Ej, no kurde! Co ten Iniesta taki delikatny?
Wiesz, bo dla niego sport, czyli piłka nożna, jest to delikatność. Ale cię wziął, kurwa mać. Dobra, jestem też.
Nie masz spalony. Jesteś na spalonym, uważaj.
Kurde, strasznie lubisz siedzieć na tym spalonym. Co ci tam ciągnie? Co tam za darmo dają?
Dawaj.
<laughs>
Ja pierdolę.
Co tam za darmo dają?
Na spalonym?
<laughs> No.
A wiesz, dużo rzeczy. Dobra. Niech ktoś przyjmie. O, ale kurwa.
Iniesta, jesteś największym debilem w mojej drużynie. To jest stwierdzenie.
Tak, nie ma tak jak wyzywać własnego zawodnika, chociaż ty nim kierujesz.
Ale chłopie, dlaczego jak ja skręcam w lewo, to on skręca w prawo?
O kurwa.
To bardzo nim steruje. To się tak mówi, że się nim steruje, chłopie. No ale sorry, jak ja naduszę podanie... No, pozdro. Chłopie, nadusiłem w lewo, on skręca w prawo. Jezu, co za debil.
Lol.
Idiota wrodzony.
Dobrze, nie przezywaj Iniesty, bo będzie płakał.
Trudno.
Dobra, podaj może.
Spalony.
Dobra. Ty!
A się. Ty pa.
O ty suko.
Pa jakich jedzie.
Chciał ci zabrać. Dasz radę dośrodkować?
A ty trochę pod...
Dośrodkuj, dośrodkuj. Może już się uda. O kurwa.
Kurde, jakby to weszło. Kurde, jakby to weszło, chłopie, to bym się chyba zsikał ze śmiechu.
Casillas 9-3 ocena.
No. A ty jaką masz?
6-2.
Ja mam 9-1.
Lol.
Jak ty pamiętasz tym murzajem? Pamiętasz, jak ty tym murzajem, chłopie, miałeś? Ja miałem 6.
Mi by wystarczyło, słuchaj, 6-9 i też by było.
No, jak ja wtedy.
Jezu, chodź tu, chodź tu do mnie, chodź tu.
Jest.
Mogę ci przytulić?
Chodź tu. No kurde, krążę obok ciebie.
Pięknie, piękna brameczka.
O, wreszcie.
Piękna, słuchaj. Patrz. Tu ten tego, kurwa mać.
Taką tiki-takę zrobiłem z Fabregasem. Tiki-takę, taką...
O, wkurzył się.
Ty... O kurde.
Ty Casillas.
<laughs> Myślałem, że samobuja jeszcze walnie. Kurde, niech ktoś jeszcze przejmie, chłopie.
Podasz?
No, dawaj.
No, dobra, byłem tam, ale okej.
Co? No, powiedz mi ja, ale i tak byłby spalony spory, wiesz?
No co to było? Ja już chciałem ci dośrodkować, a tu dupa.
Wyrąbałeś się.
Nie wyrąbałem, tylko
Dobra, ktoś się wyrąbał.
zablokował. Chciałem do ciebie znowu.
Dajesz. Strzelaj!
Zablokował.
No widzę.
I nie! Pozdro, dostałem kontuzję akurat teraz. Taki nie zapoleż sobie, debilu. Odpocznij, może na kawkę pójdziemy, co ty na to? Jak coś, to ja idę z nim na herbatę. Albo na lody.
Tak to bym miał jeszcze, jest, gol bym wpakował, to oczywiście nie.
Pana Casillasa.
A to bramka. Chociażbym się nie zdziwił.
Jakby Casillas to dopiero by było. Alright.
Kurwa mać.
Co ja, jak Włodek podsumował, co ja będę opowiadał? Sami państwo widzicie. Gdzie jesteś? Ej no!
No ewidentny faul, kochany.
Jeszcze jestem kontuzjowany. No kurde.
Ja mogłem tam stać.
Czy mi się tylko tekstura zbugowała, czy ten bramkarz tak przemieścił, chłopie?
O kurwa.
No jak chłopie, jakbym zabiłby bramkarza, chłopie, zabity na miejscu. Nawet nie ma co go reanimować byłoby. Kurde.
Patrzę na piłkę, a moim graczem to w ogóle nie zwracam uwagi, co nim robię.
No.
Jestem.
Kurde.
Kurwa mać.
Zablokował mnie.
Dobra, ale 3-0 wygrywamy.
No. Nieźle jest. Podaj. A you bitches. O, kurde.
I tak by przejął, tak czy siak.
No.
Ale to jest głupie, że w tej grze, taki jest właśnie głupi coś takiego w grze, że na taki minimalny, minimalny spalony ciągle jest wychwycany.
Lecisz! Kurde.
Kurwa mać.
A było tak blisko.
Wiesz, on troszeczkę za daleko i już kurde cała akcja, wiesz, sparzona.
Podaj. Spalony, tak.
Lol.
Minimalny.
Ej, ciągle spalone.
Patrz jak to. Ej, chłopie, już mamy 6 spalonych, a oni 0.
Dobra. Ta.
No.
Dobra, wypieprz tą piłkę, bo już będzie koniec. Ale zauważyłeś, że... Tak, strzeliłeś niby dwie bramki, nie?
3.
<laughs>
Kurde, nie.
Słyszysz? Strzeliłeś niby dwie bramki, słyszysz?
Jedną. Jedną.
Dwie. No ale nie mówię...
Jaka jedną strzeliłem.
Kurwa, ale nie mówię ten. Holandia i teraz Barca.
A, no.
No. No.
Kurwa.
No i jedną ja ci piękną akcję zrobiłem, a drugą to ten bocik ci ładnie ten zapodał.
Tego. No. Zapodał.
Dobra, ej.
Ja pizgam. I nie jest tak, gdzie tyle. Chłopie, wiesz, ja byłem metr od piłki.
Dobra.
Taki, to jest taki, wiesz. No.
Dobra, moi kochani, my się będziemy już żegnać.
Zapomnę.
Ładny meczek, powiem. Tutaj macie ocenę meczową, podania, oczywiście cennych podań, asysty. Akurat u mnie. No i co, moi kochani, dziękujemy wam za oglądanie, no i do zobaczenia, cześć.
Na razie.
No właśnie, a ze mną był Arkantos. Link do jego kanału macie oczywiście w opisie.